Cześć, hej, mam na imię Michał. Fajnie, że do mnie trafiłeś. Mimo tego, że jeszcze się nie znamy, to mam nadzieję, że się to wkrótce zmieni. Natomiast skoro oglądasz ten materiał, to masz problem ze stroną internetową, no i szukasz kogoś, kto ci ten problem pomoże rozwiązać. Także jeśli mam rację, obejrzyj sobie ten film do końca, ponieważ opowiem Ci tutaj o kilku istotnych rzeczach, które na pewno okażą się dla Ciebie pomocne. Natomiast jeśli szukasz kogoś do zrobienia swojej pierwszej strony internetowej, to wróć do mnie na stronę główną i kliknij w odnośnik Nie posiadam jeszcze strony, bo tam znajdziesz odpowiednie materiały dla siebie. Możesz mi wierzyć lub nie, ale podczas prawie 10 lat pracy tutaj z polskimi firmami w UK, wydaje mi się, że widziałem już chyba wszystko co najgorsze. Począwszy od stron zrobionych przez, że tak powiem, wujka czy dobrego znajomego, poprzez strony kupione na eBayu za kilkadziesiąt funtów, które tak naprawdę tylko odstraszały klientów, a zamiast ich przyciągać, poprzez realizacje wykonane w dużych budżetach przez, że tak powiem, teoretycznie fajne, fajne duże firmy, które tak naprawdę, gdzie te strony rozpadły się dosłownie po 3-4 miesiącach używania, czy zostały zhakowane. Bardzo często też spotykam sytuację, kiedy to strona jest zrobiona dobrze, wygląda profesjonalnie, działa szybko, fajnie. Natomiast albo nie posiada ona żadnego panelu do obsługi strony, do jej rozbudowy, albo panel, który został wdrożony, jest po prostu bardzo skomplikowany i ty jako właściciel masz uwiązane ręce, bo albo w ogóle odechciewać się logowania do tego systemu, bo nie umiesz się w nim odnaleźć, albo też zlecasz jakby wszystkie zmiany projektantowi, a on oczywiście nigdy nie ma dla ciebie czasu. No i to wszystko powoduje, że masz po prostu uwiązane ręce i jakby blokuje cię przed rozwojem firmy w sieci. Pewnie nieraz zastanawiałeś się, skąd te problemy się biorą i obwiniałeś pewnie projektanta. Powiem ci, że człowiek ma taką naturę, że zazwyczaj chce zrobić dobrze, ale problemem jest to, że to, co jest proste i łatwe dla projektanta, niekoniecznie jest po prostu zrozumiałe dla ciebie. Klientów z tego typu problemami zaczęło do mnie trafiać bardzo dużo, więc mimowolnie zacząłem to wszystko analizować i starałem się znaleźć jakby rozwiązania tych problemów w narzędziach, które są aktualnie dostępne na rynku. I powiem Ci, że zauważyłem, że bardzo fajnie zaczęło to funkcjonować. Klienci bardzo sobie to chwalili. Zresztą potwierdzenie tego znajdziesz w opiniach o mnie, czy to na Google, czy na Facebooku. I myślę, że można powiedzieć, że stałem się kimś takim ala specjalistą w upraszczaniu stron internetowych. Także jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej na ten temat, zapraszam Cię do kontaktu. Pod tym filmem znajdziesz formularz, wypełnij go, wyślij wiadomość i porozmawiamy. Natomiast jeśli chciałbyś dowiedzieć się, że tak powiem, więcej szczegółów, wejdź do mnie na stronę, wejdź w portfolio, znajdziesz tam screenshoty, case studies, jakby współpracy z moimi klientami, dowiesz się po prostu, co udało nam się razem osiągnąć. No i co? To tyle w tym filmie. Do usłyszenia. Cześć. Hej.